Warto otwierać. Podcast o otwartej nauce.
Katarzyna Sztop-Rutkowska
i Agnieszka Gałecka-Golec.
Zapraszamy. Dzień dobry Państwu. Dzisiaj zaczynamy pierwszy podcast o otwartej nauce i bardzo się cieszę, że zaproszenie przyjęła pani profesor Urszula Sokólska. Dzień dobry pani.
Dzień dobry. Dzień dobry Państwu.
Ale razem ze mną w studio jest również Agnieszka Gałecka-Golec z repozytorium Uniwersytetu w Białymstoku, która jest inicjatorką podcastów.
Dzień dobry wszystkim.
To proszę Państwa, może zaczniemy od kulturalnego przedstawienia jednak naszych pań, żebyśmy też, żeby Państwo wiedzieli, z kim rozmawiamy dzisiaj. Zacznę od pani profesor Urszuli Sokólskiej, wybitnego językoznawcy z Uniwersytetu w Białymstoku, która całe swoje zawodowe życie związała z Uniwersytetem w Białymstoku. Nawet niedawno, z tego co wiem, było czterdziestolecie pracy naukowej. Serdecznie gratulujemy przy okazji.
Dziękuję bardzo za gratulacje.
Jeżeli chodzi o zainteresowania badawcze pani profesor, koncentrują się one przede wszystkim wokół historii polszczyzny, zwłaszcza doby średnio- i nowopolskiej, ale również, za co na pewno warto docenić, bo jest to jednak ciągle rzadkość na uniwersytecie, ustawicznie prowadzi działalność w charakterze popularno-naukowym, współpracując z otoczeniem, między innymi ze Stowarzyszeniem Wspólnota Polska, z tego co pamiętam, więc jest to też osoba, która jest bardzo aktywna również w tym świecie pozauniwersyteckim. No a dzisiaj zaprosiłyśmy razem z Agnieszką, panią profesor, też z jednego ważnego względu, ponieważ pani profesor jest bardzo aktywna w repozytorium Uniwersytetu w Białymstoku. W tej chwili użytkownicy i użytkowniczki mają otwarty dostęp już do ponad pięćdziesięciu publikacji pani profesor, więc dzisiaj właśnie będziemy rozmawiać trochę o repozytorium i o tej drodze pani profesor do tego pomysłu i do tych, tej decyzji, żeby w repozytorium uniwersyteckim swoje publikacje umieszczać. Jest obecnie dyrektorem Szkoły Doktorskiej Nauk Humanistycznych oraz kierownikiem Katedry Stylistyki i Lingwistyki Antropologicznej, ale również przez dwie kadencje była dyrektorem naszego Instytutu Filologii Polskiej.
Polskiej, którego dzisiaj już nie ma niestety.
Tak, tak, bo tutaj dużo zmian w międzyczasie zaszło. I może kilka słów o inicjatorce i tak naprawdę współorganizatorce tego podcastu, czyli Agnieszce Gałeckiej-Golec. Jest to pracowniczka oddziału Informacji Naukowej Biblioteki Uniwersyteckiej od dwa tysiące pierwszego roku.
No ale przede wszystkim Agnieszka zajmuje się w bibliotece repozytorium, czyli takim miejscem, o którym właśnie dzisiaj będziemy dużo mówić, czyli miejscem, gdzie publikujemy, czy też oddajemy nasze publikacje, przekazujemy jako naukowcy nasze publikacje do tego, żeby dzielić się tym, co napisaliśmy. I od dwa tysiące dziewiętnastego roku Agnieszka Gałecka-Golec jest kierownikiem nowego działu biblioteki, właśnie repozytorium U W B. Jest również znana z licznych szkoleń, sama korzystałam, więc wiem, że są bardzo dobre i bardzo polecam.
Miło mi.
Szkoleń dla studentów, dla bibliotekarzy, ale również właśnie dla naukowców, w tym zwłaszcza w zakresie otwartej nauki w, w Polsce, ale nie tylko. Jak tą naukę można otwierać. Natomiast kilka słów o mnie, bardzo króciutko. Katarzyna Sztop-Rutkowska, Instytut Socjologii Uniwersytetu w Białymstoku. Jestem tam wykładowczynią, ale również znam się między innymi właśnie z Agnieszką z Koalicji na Rzecz Otwartej Edukacji, w której fundacja, którą prowadzę, jest członkiem i tam od kilku lat razem wspólnie robiliśmy i robiłyśmy Tydzień Otwartej Nauki.
Dodam również, że Biblioteka Uniwersytecka jest członkiem Koalicji Otwartej Edukacji.
Bardzo się z tego cieszę, więc tym bardziej, jeżeli druga już instytucja białostocka jest tam, to myślę, że będzie się działo.
<laughs>
To co? Myślę, że możemy zacząć. Bardzo króciutko chciałabym, żebyś, Agnieszko, wprowadziła też naszych słuchaczy i nasze słuchaczki do tego, czym jest otwarta nauka i na czym polega też otwarty dostęp. To też są takie słowa kluczowe, które będą nam dzisiaj towarzyszyć.
Tak. Otwarty dostęp, znany w języku angielskim jako open access i tak jest często też używany w Polsce, to wolny, powszechny, natychmiastowy dostęp dla każdego do treści naukowych i edukacyjnych, bez barier prawnych, finansowych i technologicznych. Jest to pojęcie ściśle związane z ruchem naukowym, który rozwija się od lat dziewięćdziesiątych i działa na rzecz budowy otwartego modelu komunikacji naukowej. Otwarta nauka jest częścią tego ruchu i polega na dzieleniu się efektami pracy naukowej z szerokim gronem odbiorców w internecie, w określony sposób i w określonych miejscach. Ta otwartość nauki odnosi się oczywiście do całego procesu badawczego, odwołuje się też do publikacji, ale też do danych badawczych. Wydarzeniem promującym ideę Open Access jest między innymi Tydzień Otwartej Nauki i w tym roku Biblioteka Uniwersytecka obchodzi go już po raz dziewiąty. I z tej okazji zainicjowaliśmy szkolenia dla doktorantów, indywidualne konsultacje dla pracowników naukowych, a w październiku repozytorium uruchomiło też konto na Twitterze.
Super, gratuluję, obserwuję. <laughs>
Dziękuję.
I również tylko chciałabym dodać, że ten Tydzień Otwartej Nauki jest wydarzeniem światowym, dlatego że on jest w różnych krajach, tak, nie tylko, nie tylko w Białymstoku, nie tylko w Polsce.
Tak, międzynarodowym. Mhm.
To bardzo dziękuję Ci za to króciutkie takie wprowadzenie, jeśli chodzi o te dwa słowa kluczowe. Ale jakbyś mogła też trochę opowiedzieć właśnie, w jaki sposób otwieramy naukę na Uniwersytecie w Białymstoku i na czym też polega repozytorium, bo być może no nie wszyscy nasi słuchacze wiedzą, co to jest i do czego ono służy.
Na naszej uczelni, ale też i na innych uczelniach w Polsce najczęściej to otwieranie nauki kojarzy się, jest utożsamiane z otwartym publikowaniem lub upowszechnianiem prac naukowych w internecie po prostu. Także też danych badawczych. Będę to powtarzać, ponieważ jest to u nas wśród naukowców dość nowa sprawa, tak? Jeśli chodzi o dane badawcze, one już jakiś czas istnieją w internecie. Pracownicy naukowi, doktoranci, ale także studenci publikują w otwartych czasopismach, otwartych wydawnictwach i ewentualnie zamieszczają swoje publikacje, dane badawcze w wybranych repozytoriach. Repozytorium cyfrowe to archiwum cyfrowe, którego celem jest długotrwałe przechowywanie i upowszechnianie w internecie efektów pracy naukowej. I repozytorium Uniwersytetu w Białymstoku, w skrócie R U B, jest takim repozytorium. Jest jednocześnie repozytorium instytucjonalnym, które już od siedmiu lat promuje naukę na naszej uczelni. Obecnie zajmują się nim cztery redaktorki, w tym ja. Platforma funkcjonuje na otwartym oprogramowaniu i jest w niej już dostępnych ponad jedenaście tysięcy prac. I są to monografie, rozdziały z książek, artykuły z czasopism, doktoraty, ale także inne dokumenty, na przykład sprawozdania, raporty czy też recenzje. Dostęp do nich jest otwarty dla wszystkich zainteresowanych, bez konieczności logowania się, poza niektórymi pracami doktorskimi, które są dostępne na miejscu w Bibliotece Uniwersyteckiej. Prace naukowe są deponowane przez autorów lub też w wybranych przypadkach przez redakcję repozytorium.
Jak widzimy, tak, jak widzimy, tych publikacji jest bardzo, bardzo dużo.
Chyba najważniejsze informacje.
Bardzo zachęcamy zarówno studentów, jak i nauczycieli akademickich, ale po prostu też osób, które są zainteresowane danym tematem. Wydaje mi się, że to jest też ogromny plus, że można rzeczywiście z repozytorium skorzystać wtedy, kiedy nawet nie jest się ani zatrudnioną osobą na Uniwersytecie w Białymstoku, prawda?
Tak.
Tylko po prostu ma się ochotę i się interesuje danym tematem.
I dostęp do internetu.
Tak jest, także to wystarczy. Proszę Państwa, przechodzimy w tej chwili do naszego gościa, do pani profesor, bo jest to też, pani profesor przeszła pewną drogę i dzisiaj trochę zapytam właśnie o tą drogę, dlatego że tak jak wspomniałam panią przedstawiając, jest pani bardzo aktywna w repozytorium i tych publikacji jest bardzo dużo już na pani koncie, w sensie też jakby z pani nazwiskiem. I chciałabym trochę zapytać o takie pierwsze spotkanie z tą otwartą nauką i otwartym dostępem. Od czego to się zaczęło?
Pani Agnieszka wspomniała przed chwilą, że repozytorium istnieje już siedem lat. I to pierwsze moje spotkanie z repozytorium miało miejsce mniej więcej siedem lat temu. Ja wtedy byłam dyrektorem Instytutu Filologii Polskiej i panie, które prowadzą repozytorium, zaproponowały, że zrobią szkolenie dla pracowników instytutu, przekażą informacje, w jaki sposób można te publikacje w repozytorium zamieszczać.
Na tym spotkaniu byłam ja i jeszcze dwie inne osoby, ponieważ na początku większość pracowników wobec repozytorium miała ogromny dystans. Repozytorium budziło pewne wątpliwości. Jak to? Środowisko cyfrowe, a nie kochana przez nas humanistów, polonistów, książka tradycyjna, papierowa, z zapachem farby, z dotykiem papieru, więc to środowisko cyfrowe budziło ogromny lęk, mój również, jako coś, czego nie znaliśmy. Jednak tkwi w nas coś takiego jak lęk przed czymś nieznanym. To była pierwsza sprawa. Po drugie, to szkolenie przebiegało w taki sposób, że ja poczułam się absolutną ignorantką w świecie informatyki. Ja byłam przerażona tym, co ja mam zrobić.
Po prostu było bardzo dużo nowych informacji, tak?
To było tak dużo nowych informacji. Tu kliknąć, tu wpisać, tu zapisać, tu włączyć, tu dołączyć, tu tekst odpowiednio dopasować. Nie ukrywam, byłam tym wszystkim przerażona, choć całkiem przyzwoicie sobie radziłam już w tym czasie i z internetem, z mailami i różnymi innymi sprawami. Jako dyrektor instytutu musiałam jednak sobie poradzić. Repozytorium budziło we mnie lęk, ze względów również technicznych.
Pani profesor, a czy mogłabym jeszcze dopytać, bo jakby rozumiem, że właśnie ten lęk technologiczny trochę przed nowym, nową platformą, no jest taki oczywisty.
Tak. Mhm.
A czy również w tych rozmowach, bo rozumiem, że też państwo rozmawiali u siebie w instytucie, nie pojawiała się na przykład taka obawa, że jeżeli oddamy, upublicznimy nasze prace, to zostaną one na przykład skopiowane, czyli takie lęki trochę no, zupełnie z innego rodzaju. Jak to wyglądało?
Tak, takie lęki się również pojawiały, tym bardziej, że wśród studentów do dziś pokutuje przekonanie, że to, co jest w internecie, jest niczyje. A skoro jest niczyje, to może być wykorzystane przez wszystkich. Sama zresztą recenzowałam różnego typu prace, nawet naukowe, kiedy w którymś momencie doznawałam pewnego olśnienia. Ja to już gdzieś czytałam. To były żywcem przekopiowane artykuły umieszczone właśnie w dostępie otwartym, bez informacji, że jest to czyjś pomysł, że jest to czyjaś praca, bez linku odsyłającego do, do tej pracy. Oczywiście taką, to mi się raz zdarzyło, oczywiście taką pracę odrzuciłam, wyraźnie podkreślając, że mamy tutaj do czynienia z plagiatem, bo autor nie powołał się na dokumentację, na artykuły, na prace naukowe, które są dostępne w internecie.
Mhm, mhm.
Autorka została zmuszona do tego, by jednak odpowiedni link, odpowiednią informację dopisać do swego artykułu.
No paradoksalnie jest tak, że jeżeli właśnie nasze prace upubliczniamy w internecie, też z jednej strony łatwiej skopiować, ale z drugiej strony łatwiej sprawdzić.
Ale łatwiej sprawdzić, bo, wy, bo wystarczyło, że ja wrzuciłam do wyszukiwarki Google frazę z tej pracy i natychmiast pojawił mi się odnośnik do,
Właśnie.
Do innej pracy.
do właściwego autora tychże słów.
Uczulam swoich studentów, uczulam doktorantów, uczulam młodych ludzi na to, by powołując się czy przytaczając prace, które znajdują się w przestrzeni internetowej, w repozytoriach, chociaż niekoniecznie muszą to być prace, które się w repozytoriach różnego typu umieszczą, one mogą być po prostu umieszczone na stronie poszczególnych badaczy, ale że musimy się do tych prac odwoływać tak, jak odwołujemy się do prac, które ukazują się w formie tradycyjne. I ten lęk na początku się również pojawiał, że nasze prace będą po prostu kopiowane i podpisywane innym nazwiskiem. Więc tu nałożyło się na to, na te obawy związane z repozytorium i upublicznianiem naszych danych bardzo wiele różnych elementów.
Pani profesor, a co panią przekonało? Bo rozumiem, że no były te obawy, też ja rozumiem je, bo też osobiście takie, taki okres w swoim życiu miałam i też te pytania, o których pani mówi, chyba każdy sobie z naukowców zadaje na początku. Ale co panią przekonało do tego, żeby jednak zacząć tak też aktywnie działać w repozytorium i przekazywać tam swoje prace?
Ale dojrzewamy jako środowisko naukowe, dojrzewamy do pewnych decyzji, a poza tym uczymy się poruszać w nowej przestrzeni. My się musimy nauczyć poruszać w nowej przestrzeni. To nic, że ja mam za sobą czterdzieści lat pracy i musiałam zmienić, no przestawić się w niektórych sytuacjach o sto osiemdziesiąt stopni, nauczyć się nowych technologii, a taką nową technologią jest również to repozytorium, które okazało się niesłychanie zbawienne w sytuacji tej pandemicznej. W ciągu ostatnich dwóch lat, kiedy naprawdę jest ogromny kłopot z dostępem do książki papierowej. Ja nie mówię o tym, że nie mogliśmy wyjechać na konferencje, nie mogliśmy wyjechać do bibliotek w innych miejscowościach, ale nawet nasza tutaj kochana biblioteka imienia Giedroycia była zamknięta i niedostępna przez długi czas. W związku z tym to, co jest w internecie, to, co jest podpisane nazwiskiem badacza, co ma status pracy naukowej, bo to też jest bardzo ważne, żeby wykorzystywać tylko te prace, które mają status pracy naukowej, które spełniają wymagania naukowe, metodologiczne, merytoryczne i gwarantują nam rzetelność badawczą. Mogliśmy z tego korzystać z domu. Nie wychodząc z domu, siedząc przed własnym komputerem, możemy korzystać ze źródeł w Rzeszowie, w Krakowie, w Gdańsku. Co więcej, możemy korzystać ze źródeł w Rzymie, w Nowym Jorku, na całym świecie.
Ale w, w Rzymie, w Rzymie i tak, w Nowym Jorku również.
Ja zresztą z ciekawości zwyczajnej zajrzałam również, kto korzysta z moich prac, więc nie tylko w Polsce.
Mhm.
Prawda? No, nie ukrywam, że chciałabym, aby tych artykułów i, i, i publikacji było trochę więcej jeszcze, ale pojawiają się ograniczenia bardzo takie niekiedy trudne do przekroczenia.
Prawne.
Mhm. Prawne, bo jeśli chodzi o nasze publikacje, białostockie publikacje, to tu problemu nie ma.
Chyba że chodzi o publikacje starsze, wtedy, kiedy, z czasów, kiedy jeszcze nie było P D F-ów. Ja ciągle czekam jeszcze na P D F-y moich prac starszych. Niektóre chciałabym naprawdę umieścić w repozytorium, bo one nawet są doceniane przez chociażby w różnego typu recenzjach, które były pisane, czy w recenzji habilitacyjnej, czy w recenzji profesorskiej, to te teksty były doceniane. Chciałabym je umieścić w repozytorium, ale niestety z różnych względów, na przykład technicznych.
Techniczne problemy rozwiązujemy już.
Tak, ja wiem i ja czekam na te techniczne, czekam ze spokojem, ze stoickim spokojem czekam na rozwiązanie tych technicznych problemów. Natomiast problemy prawne dotyczą artykułów umieszczonych w innych wydawnictwach.
Tak, i to jest bardzo ważne rzeczywiście. Myślę, że to jest też ważna informacja dla naukowców, którzy publikują, żeby zwracali uwagę na to, jaką umowę wydawniczą podpisują.
Tak. Mhm.
Sama mam też takie doświadczenie, zarówno kiedy udało mi się wywalczyć, że mój tekst jako jedyny w zbiorówce był, miał prawo być udostępniony na otwartej licencji. I wywalczyłam to bardzo długo tłumacząc,
No to gratuluję.
Mhm.
<laughs> że muszę podpisać inną umowę. Tak, na pewno się to da, ale jest to bardzo długa też droga czasami, bo wydawnictwa jeszcze nie wszystkie mają do końca taką świadomość, że no, czasami jest to po prostu bardzo wartościowe, a tym bardziej właśnie w repozytorium, czyli w miejscu związanym z instytucją, z uczelnią.
Tak.
Jest to takie miejsce, gdzie na pewno będzie to dobrze zrobione.
Mam kilka takich tekstów, które z wielką chęcią umieściłabym w repozytorium, ale moje pisma do tych wydawnictw pozostają na razie bez odpowiedzi. Poza tym jest jeszcze jedna bardzo ważna i istotna rzecz. W repozytorium powinny być jednak zamieszczone te ostateczne wersje, te wersje drukowane.
Niekoniecznie. Mogą być też autorskie.
Tak, ale no,
Ale już cytowalność takich
Czyli tak zwane, czyli robocze,
ale,
artykułów
tak?
ale, ale, ale,
Takie
jest inna, tak?
ale, ale to ma już inne zupełnie znaczenie, inną wagę naukową. Ja mam nawet niektóre P D F-y takich artykułów, na których nanosiłam potem uwagi, więc nie chciałabym takich tekstów zamieszczać w repozytorium. Ciągle czekam na kilka wydawnictw, bo jeśli chodzi o artykuły w czasopismach, to tu nie ma problemu. Dlatego, że czasopisma typu y, roczniki humanistyczne, czy na przykład poradnik językowy, ponieważ te czasopisma są w Scopusie, one zamieszczają te artykuły i można do nich sięgnąć. Natomiast wydawnictwa wieloautorskie, to znaczy nie wydawnictwa, przepraszam, tylko monografie, publikacje wieloautorskie często są zamieszczone na stronie wydziału czy instytutu z informacją taki i taki tytuł, spis treści i koniec.
publikacje. Mhm.
I trudno doprosić się w takich wydawnictwach o to, by pozwoliły wydrukować, znaczy umieścić ten tekst w repozytorium i by przesłały ostateczną wersję, która została zamieszczona w książce. Udało mi się Z Krakowa dostałam taki tekst, prawda? Ale chyba ze trzy tygodnie się zastanawiali.
Także wa- warto walczyć, bo jak widać walka może być udana.
Mhm.
Ja chciałabym zapytać obie panie o to, jaka jest przewaga repozytorium uniwersyteckiego nad innymi miejscami, gdzie możemy też dzielić się swoimi tekstami, bo takie miejsca są. Czy repozytorium daje nam coś więcej niż tylko właśnie taką otwartość i dojście do szerszej trochę publiczności?
Repozytorium cyfrowe, tak jak powiedziałam na początku, ma na celu długotrwałe też przechowywanie. W związku z tym każda praca otrzymuje numer, który nazywamy U R I, tak, w adresie U R L. Ten numer się nie zmienia. To jest stały numer, trochę inny niż identyfikator D O I, ale również kieruje wyłącznie do tej pracy w repozytorium. Poza tym repozytorium, jako też baza danych, jest sprawdzane, są różne dane, metadane, tak, porównywane, właśnie prawa autorskie sprawdzamy, chociaż odpowiada za to zawsze autor, ale my zawsze pomagamy i sprawdzamy, czy na pewno jest właściwa licencja, czy właściwe prawa są wstawione, w jaki sposób możemy to udostępnić i czy na pewno możemy to udostępnić, ponieważ nie wszyscy sobie zdają z tego sprawę. Sprawujemy nad tym pewną opiekę. I poza tym no to, co jest w repozytorium umieszczone na tych prawach, również może się znaleźć gdzie indziej, też może być umieszczone, tak? Jeżeli jest to szczególnie na otwartych licencjach, to może być to w różnych bazach. To nie jest tak, że, że nie mamy wyłączności, nie zabieramy praw autorom, tak?
Nie macie wyłączności, nie zamykacie. <laughs>
Autor dalej swoimi prawami dysponuje.
Natomiast, mhm. Znaczy, jeśli chodzi o mnie, to nie chciałabym, żeby to brzmiało patetycznie, ale ja jestem rodowitą białostoczanką. Skończyłam jeszcze filię Uniwersytetu w Białymstoku, więc mój związek z samym uniwersytetem trwa dłużej niż czterdzieści lat. To zobowiązuje mnie do pewnej, powiedziałabym, postawy lojalności wobec uniwersytetu.
Postawy lojalności, tak?
Ja się utożsamiam z uniwersytetem. Po prostu zwyczajnie utożsamiam się z uniwersytetem. Uniwersytet to Sokólska, Sokólska to również uniwersytet, <laughs> prawda? To jest dla mnie taka, znaczy taki...
Tak, a repozytorium promuje, promuje Uniwersytet w Białymstoku, naukę na uniwersytecie.
Promu, prom, prom, promujemy, promujemy Uniwersytet w Białymstoku w ten sposób. I chodzi o to, aby był to uniwersytet postrzegany również w skali krajowej jako uniwersytet, który może konkurować z uczelniami o znacznie dłuższej tradycji.
Bardzo dziękuję. Myślę, że jakby te odpowiedzi pań są bardzo znaczące i przekonywujące, bo z jednej strony mamy tą sferę technologiczną, czyli to, że ten tekst nie zniknie, jak nam się zmieni, nie wiem, miejsce, czy też serwer, czy też strona zostanie przeniesiona gdzieś indziej, bo tak bardzo często bywa.
Tak, takie mamy założenie.
No a z drugiej strony jednak jest to też repozytorium instytucjonalne, które też tworzy markę i tożsamość miejsca, w którym pracujemy, więc myślę, że jest to równie ważny argument. Ale na koniec jeszcze chciałabym zadać ważne pytanie, trochę żeby zachęcić też osoby, które nas dzisiaj słuchają.
żeby zadać sobie bardzo proste pytanie, chociaż wydaje mi się dosyć trudne. To znaczy takie, jakie korzyści jako naukowcy mamy, kiedy korzystamy z repozytorium? Co nam to daje, pani profesor?
Wielki, nieograniczony wprost dostęp do baz naukowców w całej Polsce i na całym świecie. To jest rzecz bezcenna. My nie musimy już wsiadać w pociąg, my nie musimy wsiadać w samolot, my nie musimy ponosić kosztów, czy to uczelnianych, ale również prywatnych, żeby skorzystać z czegoś, co, co jest na wyciągnięcie ręki. Ja pamiętam, może też wrócę do swoich dawnych czasów, kiedy pisałam jeszcze pracę doktorską. Wtedy przebywałam na stażu w Warszawie, pół roku na stażu w Warszawie. Nie było jeszcze słownika polszczyzny siedemnastego wieku. Materiał był zgromadzony w fiszkach. Jeździłam do Warszawy i dzięki uprzejmości pana, który z tymi fiszkami zawiadywał i wyciągał mi różne szufladki, tysiącach fiszek, szukałam haseł, które znalazłam u kresowych pamiętnikarzy. Korzystałam dzięki protekcji swego promotora ze słownika Knapiusza, siedemnastowiecznego słownika Knapiusza, na miejscu, w bibliotece, ze wszystkimi restrykcjami, bo to jest słownik siedemnastowieczny, a więc określone restrykcje musiałam spełnić i ja, i, i sposób korzystania z tego słownika też był usankcjonowany różnymi obostrzeniami. Dzisiaj taki, takich problemów nie ma. Nie musimy już siedzieć, prawda?
Zapewne jest zdigitalizowany.
Nie, już zdigitalizowany jest już od, od kilkunastu lat, jeśli nie, nie ze dwadzieścia, prawda?
No właśnie.
Możemy z tego korzystać. W każdym momencie możemy wejść, skorzystać. Czasami niektóre dostępy, znaczy musimy zapłacić za dostęp do takich źródeł, ale nie są to też jakieś koszty wielkie. Na pewno możemy to zrobić z własnego domu. Nawet tak, nie wiem, mamy złamaną nogę, to możemy, no możemy skorzystać z takiego, z takiego źródła. Nawet jeśli siedzimy na kwarantannie, to możemy z takich źródeł korzystać. Więc internet z jednej strony niesie ze sobą wielkie niebezpieczeństwa, bo niesie ze sobą mnóstwo informacji niepotrzebnych, niesprawdzonych, i musimy nauczyć się selekcjonować tę wiedzę i musimy nauczyć się selekcjonować informacje, które znajdujemy w internecie, ale na pewno, jeśli potrafimy z tego korzystać, to pomoc tego typu jest nieoceniona. Ja sobie nie potrafię w tej chwili wyobrazić pracy bez wejścia, bez możliwości wejścia do bibliotek innych niż nasza.
Bardzo dziękuję. Jeżeli Agnieszko chciałabyś dodać jakiś argument, to, to bardzo proszę. <laughs> Czy coś ci przychodzi do głowy, dlaczego warto udostępniać? Też z twoich rozmów też z naukowcami, tak? Bo masz z nimi do czynienia często, musisz ich czasami przekonywać.
Warto udostępniać pracę w repozytorium, bo warto się dzielić tym, nad czym pracujemy. Wiąże się to z dalszą współpracą z innymi naukowcami, procentuje i rozwija naukę. No i tutaj chciałabym podkreślić też to, że w obecnych czasach, jeżeli czegoś nie ma w internecie, to to nie istnieje. I bardzo często spotykam się z taką opinią, że jeżeli publikacji nie można znaleźć, tekstu publikacji nie można znaleźć w internecie, to go nie ma.
Czyli jeżeli zależy nam na tym, żeby nas cytowano i żeby, się, żeby nasze prace były widoczne, no to po prostu warto to zadbać.
Warto się nimi podzielić. Wiem, że nie zawsze można, ale jeżeli można, to zachęcam do tego, szczególnie jeśli chodzi o prace naukowe, mimo że jestem bibliotekarzem i książki drukowane też lubię. Jednak jeśli chodzi o naukę, to zachęcam do tego, żeby te treści pojawiły się jednak w sieci. Ja zachęcam wszystkich do tego, żeby dzielili się swoją wiedzą i inaczej podchodzili do procesu naukowego, który traktują bardzo osobiście, tym, co sami robią, ponieważ to buduje współpracę, buduje zaufanie, ale też rozwija naukę, ale jakby daje szansę całemu społeczeństwu na zaangażowanie się w niektóre tematy, a wiemy, że nie tylko specjaliści z konkretnej dziedziny, tak, interesują się czy językoznawstwem, czy socjologią, tak, czy różnymi dziedzinami innymi. I ja tu bardzo zawsze wszystkich zachęcam do tego, żeby się dzielić, pokazywać, chwalić się tym, co robimy, tak, bo nie zawsze to jest tak traktowane.
Na pewno, na pewno tutaj bym podkreśliła tą kulturę współpracy, czyli to, że możemy nawiązywać też dzięki temu współpracę też, tak, z, i kontakty z innymi środowiskami.
Kultura współpracy to przede wszystkim. Inne kontakty, tak.
Bardzo dziękuję paniom za dzisiejszą rozmowę. Ja tylko na koniec jeszcze chciałam powiedzieć jedną ważną rzecz, że nasze spotkanie zostało objęte patronatem Koalicji Otwartej Edukacji, właśnie tej instytucji, w której jest Biblioteka Uniwersytecka od kilku lat. Jest to takie stowarzyszenie, które wspiera i koordynuje właśnie wydarzenia związane z otwartą kulturą, edukacją i nauką. Także zachęcamy też do wejścia chociażby na stronę KOEDU, tak jak w skrócie mówimy o tym stowarzyszeniu. Jeszcze raz bardzo paniom dziękuję i zapraszamy też wkrótce na kolejne podcasty o otwartej nauce, troszeczkę może z innego punktu widzenia. No i oczywiście zachęcamy do tego, żeby zajrzeć do repozytorium Uniwersytetu w Białymstoku.
Zapraszamy.
Zapraszamy.
Na końcu świata to my. Uniwersyteckie Centrum Podcastów. Na końcu świata. Na końcu świata. Na końcu. Na, na. Uniwersyteckie Centrum Podcastów. Na końcu świata. Zapraszamy.